Wiktor, ja słyszałem, że słynny zamach na zakosy, z którego słynie Maro, to jest twoja zasługa, że tak skutecznie mu to pokazywałeś, aż mu w końcu nauczyłeś go tego zwodu.
Nie, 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 nie. Ja tylko jak coś, to ja od niego mogę się uczyć, nie on ode mnie. Ja mogę mu tylko pomóc w sferze mentalnej, mi się wydaje, i staram się to robić, także on może ocenić, jak mi to wychodzi.
Chcesz powiedzieć, Maro, że Wiktor jest twoim trenerem mentalnym?
Znaczy, no mam paru trenerów mentalnych, nie? No tak, od każdego coś staram się wyciągać, nie? Ktoś... Wiktor jest w sumie z mojego wieku, ale gdzieś parę wartości wpoił mi i tak jakby uważam, że wszystko, każdy gdzieś tam ma wielu doradców.
Znaczy ja patrzysz na niego i myślisz, kurde, muszę dobrze trenować, żeby nie trafić tam, gdzie on.
Nie, tak to nie.
<laughs> To jest bardzo dobrze powiedziane, Emilio, brawo. To ci się udało.